Auto powypadkowe czy po kolizji, moi drodzy? Dosyć często możecie przeczytać w ogłoszeniach, że auto nie jest powypadkowe, tylko po kolizji. A jaka jest różnica? Wiem, że część z Was nie zdaje sobie sprawy, jaka jest różnica między autem powypadkowym a autem pokolizyjnym. Dlatego biegnę Wam już tutaj szybko z odpowiedzią. A najlepiej oddaję to zdjęcie, które Wam tutaj wrzucam. No i na tym zdjęciu możecie zobaczyć, że auto uszkodzone jest, można powiedzieć, identycznie, a nawet tak samo, czyli wystrzeliły poduszki, uszkodzenie przodu, tak, uszkodzenie drzwi, boku całego. No i jedno będzie autem pokolizyjnym, a drugie będzie autem powypadkowym. A dlaczego tak, moi drodzy? A dlatego, że no, jeżeli chodzi o stan blacharski, to tutaj nie ma różnicy, czy auto było po wypadku, czy po kolizji, ale ważne jest, czy w tym wypadku ucierpiała jakaś osoba. Jeżeli ucierpiała osoba, to nazywa się to wypadkiem. Jeżeli w zdarzeniu nie ucierpiała żadna osoba, nazywa się to kolizją, moi drodzy. Także jak widzicie, czy auto jest pokolizyjne, czy powypadkowe, nie ma tutaj to różnicy, jeżeli chodzi o stan no, blacharski auta, tak? Ogólnie o stan całego samochodu. No bo różnica jest tylko w tym, czy podczas takiego incydentu były osoby poszkodowane. Jeżeli była poszkodowana osoba, to nazywa się to wypadkiem. Jeżeli nie było osoby poszkodowanej, czyli no nie ma żadnych złamań, no nie wiem, uszczerbku na zdrowiu, to nazywa się, moi drodzy, kolizją. I taka różnica właśnie jest między kolizją a wypadkiem. Także już wiecie, że jeżeli ktoś pisze kolizja czy wypadek, to nie ma to różnicy, jeżeli chodzi o stan blacharski auta. I to by było na tyle. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Cześć!